Zdjęcie Neymara zamieszało w piłkarskim internecie, a w Superlidze Piłkarek Ręcznych cenne zwycięstwo Młynów Stoisław Koszalin. Koszalinianki pokonały we własnej hali Ruch Chorzów trzydzieści jeden do dwudziestu czterech. Sławomir Pankowski.
Koszalinianki walczą o ligowy byt. Każdy zdobyty punkt może być na wagę utrzymania się w najwyższej klasie rozgrywkowej. W meczu z Ruchem Chorzów tę determinację było widać od pierwszej do ostatniej minuty.
Myślę, że dzisiaj to było widać, że jesteśmy na boisku całą drużyną, że żyjemy i dzięki temu prowadziłyśmy tak naprawdę od samego początku.
Od samego początku do samego końca. Koszalinianki raz zdobytego prowadzenia już nie oddały. Do przerwy prowadziły sześcioma bramkami, by ostatecznie wygrać siedmioma, trzydzieści jeden do dwudziestu czterech.
Dzisiaj koncentracja od pierwszej do ostatniej chwili. I dziewczyny zrobiły wszystko to, co ja prosił.
Bohaterką meczu była koszalińska bramkarka Mai Goma. Reprezentantka Egiptu zaliczyła w meczu z Ruchem ponad dwadzieścia udanych interwencji.
I'm so proud of my team, so proud of uh, our performance today, and I hope we continue uh, on winning.
Jestem dumna z drużyny, jestem dumna z tego, co dziś pokazałyśmy i mam nadzieję na kolejne zwycięstwa. A te będą potrzebne jak tlen, bo koszalinianki ciągle nie mogą być pewne superligowego bytu. W następnej kolejce podejmą Sośnicę Gliwice. Sławomir Pankowski, T V P trzy Szczecin.